Znowu cały tydzień zebrań. Przynajmniej kwartał zamknęliśmy, ale na słowo honoru. A te kwiaty miałem jeszcze kupić, róże, tulipany. Nigdy nie wiem. A posiedzenie Rady Nadzorczej w poniedziałek. Nie mam czasu spotkać się z kumplami. A ponoć tak dobrze mam ułożony grafik. A i jeszcze ta dematerializacja akcji.
Kwiaty załatwiliśmy, zrelaksuj się. Dematerializację też zrobimy za ciebie. Nie masz czasu? Obligatoryjna dematerializacja spędza ci sen z powiek? Nie wiesz, jak podejść do nowelizacji kodeksu spółek handlowych? Ustawodawca, wprowadzając zmiany w kodeksie spółek akcyjnych i komandytowo-akcyjnych, sprawił, że twoje akcje papierowe muszą zostać przekształcone w zapis cyfrowy. Narzuca sankcje, karę grzywny oraz status osoby karanej. Jeśli tego nie zrobisz, ale nie przejmuj się, nie jesteś z tym sam. Zaopiekujemy się twoimi akcjami. Całkiem kompleksowo. Właśnie zdematerializowaliśmy akcje kolejnej spółki, a wersję papierową wieszamy jako pamiątkę w naszym muzeum. Pomożemy Ci przebrnąć szybko i profesjonalnie przez dematerializację, nie angażując Twojego cennego czasu. Do końca czerwca musisz wybrać, z kim chcesz przeprowadzić ten proces. Grupa naszych ekspertów opracowała system, który w sposób prosty, zautomatyzowany i bezpieczny przeprowadzi Cię przez cały proces i zaopiekuje się Tobą i Twoimi przekształconymi akcjami. Wystarczy tylko jedno kliknięcie, aby połączyć Cię z naszymi specjalistami. Pamiętaj, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Twoje akcje na papierze stracą ważność. Z nami to tak proste jak naciśnięcie przycisku do zrobienia kawy w ekspresie. Wybierz nas, dom maklerski Copernicus. Zaopiekujemy się Tobą i Twoją spółką w pełni profesjonalnie. Już teraz, od A do Z. Termin zbliża się nieubłaganie. Masz jeszcze tylko chwilę na podjęcie decyzji, a zaoszczędzony czas przeznacz na to, co kochasz.